Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Miało być nagrane dużo wcześniej nowy nabytek, no ale siostrzeniec nie zabrał mi kamerki do domu. Więc teraz dzisiaj nagrywamy właśnie podczas orki. Wczoraj i przedwczoraj żeśmy rozwozili obornik, zaoraliśmy tematy. No i dzisiaj kończymy orkę. 4 hektary. No. Co do renoweczki, renoweczka RS 556 RZ. Wiadomo, amortyzowana kabinka. Fajny sprzęcior. Odnośnie co do starszego Zetora, no to wiadomo, przepaść, wygoda i w ogóle. No, wygoda wygodą, no może jest troszkę inaczej pod względem elektroniki, bo już pierwszego dnia, jak tylko go przywiozłem, no to nie działał mi podnośnik, ale to była głupota w tym podnośniku. A mianowicie zanieczyszczenie. Sorki, przerwało mi. Odnośnie położenia ramion. No. Ale przetarłem te tematy, wyczyściłem. Mechanik jeszcze, co od niego kupiłem, przyjechał do mnie, sprawdziliśmy go podczas gruberowania. No i działa, bez zarzutu, na razie wszystko się sprawuje. Ok. No, co do orki, to orzemy. Jedni powiedzą płytko, drudzy nie. To jest klasa czwarta A, czwarta B. Nie orzemy za głęboko, orzemy w tym roku gdzieś tak 22-23 cm, żeby nie wyorywać tej podeszwy późnej. No bo nie ma sensu, to też jest na 26-27 cm już jest glina praktycznie i po co to wyorywać, tą martwicę? Nie ma sensu.
No powiem wam, że dzisiaj jest dzień taki mglisty i pochmurny. Mam nadzieję, że uda się to dzisiaj zasiać. Jakby co, troszkę słoneczka wyszło. To by było. No, ale myślę, że się jako tako uda. Ze spokojem. Damy radę. Fajnie się robi z tym pługiem, to praktycznie nie czuję tego pługa. Ze spokojem sobie radzi. To jest trójka Kvernelanda z pakomatem. Rozstawione jest na 43-45 cm. Tak 43, bo to jest między 14 a 16 cali. Tak tam jest na skali pokazane. No, tu jak widzicie rozwieziony jest obornik. No tutaj nie szczędziłem tego obornika, trzeba przyznać. Obornik za słomę wymieniony w tym roku. No i tak będzie może z 2-3 lata, że będę ten obornik tak wymieniał, bo jednak gleba troszkę tego obornika wymaga. No, dobra. Tyle gadania na temat orki. Więcej wam powiem coś w środku, jak wejdę do kabiny, do mojego siostrzeńca Bartka. Dobra. Widzimy się, jak to niektórzy gadają, tuż po przerwie. No, jak widzicie, w glebie żywe organizmy są, także coś się tutaj dzieje. Nie jest tak źle. No, chciałbym wam pokazać troszkę, ale gdzieniegdzie się zdarzają, czyli życie organiczne działa, działa w tej glebie. Nie ma tragedii. No, nadjeżdża Aresik. Zaraz wam tu nagram, zapierdziela z tematem. O, tak ogólnie przedstawiam się. <laughs> Po trochu. Nie no, myślę, że będzie dobrze, że uda się to dzisiaj zaorać. Mam taką cichą nadzieję. I zasiać, bo pogoda ma jutro padać. Jest już praktycznie 13 października, także należałoby się już to ogarnąć te tematy. No. A tu widzicie, jak zapierdziela, wprawił się. Normalnie nie odpuszczał. Wczoraj musiałem po niego pojechać. Mówi wuja, żebyś przyjechał po mnie, bo ja chcę orać. No to mówię, dam ci poorać. Ja wczoraj orałem, także nie on sobie dzisiaj poora te tematy.
No. No rewelnoweczka fajna z turem. Z turem od szóstki. <laughs> Ale jest dobrze, myślę, że będzie się temacik sprawował fajnie. Tematy fajne. Silniczek sobie mruczy. No nie ma jakiegoś dużego obciążenia przy tym pługu. Ale dobrze jest. Dobra. Widzimy się w kabinie. Narka. Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest 22 października. Oramy właśnie po kukurydzy na ziarno, pod pszenicę. No dzisiaj jest pochmurny dzień, ale myślę, że się uda zmęczyć. Orze na dobre 30 cm. Tak, żeby to jakoś wyglądało, żeby te łodygi tam się porobiły w miarę, głęboko przyszły. Jest jak jest, o tu dół jest, ale w miarę się skrobie. Topornie na tym dole idzie, ale idzie i dobrze. Idzie w miarę. Nie ma tragedii. No, wcześniej zaorałem trochę w nocy. Też poorałem. Może z trzy morgi gdzieś zaorałem, nieźle. No i pozostało dobre 2 hektary. Niestety. Ale powinno się dzisiaj udać też zaorać, bo pogoda do siania to nie za bardzo. Ale zasiejemy najwyżej to na przyszły tydzień, koło środy myślę, że zjadę. Jak wiecie, jeżdżę ciężarówką po Polsce. No, ostatni kawałek w tym roku do zaorania. Potem już będziemy czekać na następne, jak to mówią, żniwa, nie? I nie będzie źle chyba. Że idzie w miarę fajnie. 7, 7, 7, 7, 8 na godzinę. No ma ciężko, to jest ciężka ziemia, to jest dobra czwórka. Wydajna ziemia, aczkolwiek jak jest tak mokra jak teraz, to jest tak troszkę ciężka do uprawy. Trzeba pilnować ją, żeby się nie zeschła, dlatego jeżdżę z pakomatem. No, jakoś to wychodzi, nie ma tragedii, się nie zapycha, nie jest tak źle. Tam się troszkę zapychało, gdzie te krzaki na początku, ale to tam kombajn cofał na przeczu dużo razy.
Więc tak to wychodziło. Nie ma tragedii, nagrywam dzisiaj. Siania raczej nie nagram, bo daję już mojemu siostrzeńcowi kamerkę, on tam będzie nagrywał kopanie buraków czy coś tam. No więc to będzie następny vlog z tego tematu. On tam troszkę inaczej te vlogi robi, no ale też fajnie. Mam nadzieję, że wam się to w miarę podoba. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii. O, obracanie w miarę płynne. Fajne. Pług do niego pasuje jak ulał z tym pakomatem. Nieźle. Myślę, że się obrobimy z tym tematem na tym kliniu. To jest więcej zawracania niż jeżdżenia. Sami wiecie, jak posiadacie taką ziemię, to jest więcej pierdologii z tym tematem, no ale nic nie zrobimy. Takie tematy są. Nic się na to nie poradzi. No, a resik na razie chodzi bezproblemowo, nie ma tragedii. Bywało to gorzej troszkę na początku, raz po raz gdzieś tam jakiś problem wystąpił. Nie chodził mi tak przedni napęd, raz załączał, raz nie i teraz nie wiem, czy to jest wina elektrozaworu, czy wina tarczek, które się już zjechały, bo nie ma takiego klasycznego załączenia napędu, jak się skrzyżuje oponami. Tylko niby ciągnie, bo w oborniku, kurna, jak wycipowałem obornik, to tam niby ciągnął ten przedni napęd, ale to nie jest to jak... No widać, że on tak nie ciągnie, o. Gdzieś się już tarczki chyba objechały, będzie trzeba zawieźć do mechanika, żeby to zrobił. Bo co, jesienią jest czas, zimą jest czas, a potem to wiadomo, on już będzie potrzebny mi do siania, do rozsiewania nawozu i do oprysku. Także będzie co robić z tym tematem. No mam nadzieję, że to tylko elektrozawór, który tam kosztuje bodajże 1000 zł chyba, albo 500 zł. Nie wiem dokładnie, wy się tam bardziej może znacie na tym temacie. Tak mi się wydaje, że to więcej nie jak 1000 zł. Mam nadzieję taką, nie? O, miałem Zetora, jak wiecie, no to tam za 1000 zł to się troszkę części przywiozło. A tutaj za niedługo uszczelniacz tyle kosztuje do skrzyni biegów. Czy tam parę uszczelniaczy. No, także mam nadzieję, że to jakoś pierdoła. Ma mi gościu przysłać instrukcję napraw tej Renaty. Także Jeśli chcecie, to możecie podpowiedzieć, bo widzicie, to w tą stronę jadę na czwartym biegu na żółwiu, trzeci półbieg i sobie radzi, w drugą stronę ma troszkę ciężej, więc jadę drugim półbiegiem, to nie wiem, czy jednak te tarczki, czy coś innego się tam zjechało. Muszę zadzwonić do mechanika, jak nie, to napiszcie w komentarzu, co to może być, bo ciężko samemu tak od razu okiełznać taki traktor, skoro się nigdy nie miało do czynienia z taką troszkę elektroniką, bym powiedział. Bo to już jest bardziej elektronika. No, także dajcie znać może w komentarzu, jeśli ktoś kurna wie, o co chodzi, to byłbym mile zaskoczony i wdzięczny. Tak powiem, a tam w odległości kuźwa znowu dzielnicowy sobie na polowaniu stoi. Ostatnio mam pecha do tego dzielnicowego. Co chwilę mi tam przyjeżdża jakieś powiadomienia, napierdala. Do tego. Ostatnio mam problem z moim byłym pracodawcą, który mi nie opłacał szkurna waldy składek społecznych, ciul jeden. Ale nie będę gadał wam o problemach w pracy, bo to nie o tym. Jest najważniejsze. Orka, oreczka, orunia, jak to Szoko Szakalski gada. No fajnie, on też kurna prowadzi te vlogi. Jest to dosyć gościu poukładany, fajne ma to gospodarstwo, także fajnie mu to pracuje. Ma tam jakieś zyski, kredytu ma, ale prowadzi to z rodzicem, z ojcem i z synem. Chyba z synem, z tym, no, z bratem. To mają chyba już 600 hektarów, ale fajnie rzeczowo prowadzi. Plus minus dużo też czerpie od nich troszkę takiej informacji, co zasiać nie na poplony, tylko na zboże, jakie nawozy, które by się przydały, żeby to wydajność zwiększyć. No, także działamy. Dobra, spotkamy się później, jak będę dalej orał. Cześć. O, witam ponownie. O, jestem w domu, na podwóreczku. Niestety nie dokończyło, nie pozwoliło mi dokończyć orania, rozpodało się jak diabli. Kurna, zostało mi może, wiem. Kurna. Z półtorej morgi max dwie z przeczami. No i co? Już się Renata ślizgała. A to już nie robota. Takie pypranie na mokro to jest nie robota, więc zrezygnowałem. W poniedziałek jadę do pracy, we wtorek przyjeżdżam. No i myślę, że we wtorek to jakoś skończę.
A w sobotę na przyszły tydzień, bądź w piątek, jak się uda, zasiejemy. No, siew, sam siew, to tam 3 hektary, to kwestia. No w sumie też na ten kurna klinie wejdzie z 3 godziny, no bo co? Nic na to nie poradzimy, no. Także widzicie, rozpadało się. Dobra, że deszcz pada, no ale szczerze powiedziawszy jest mokrawo. Wszędzie jest mokro. Nie jest zbyt sucho. Nic się na to nie poradzi, kurna. Idę zobaczyć, czy w Renacie wyłącznik prądu załączyłem. Myślę, że tak. Jest, dobra. Wyłączyłem. Tu muszę ten wąż kiedyś porobić, bo zbyt ciasno tu mika i wszystko obciera i boję się, że mi tutaj wysadzi ten wąż. Już lekko gdzieś pocieka olej, a szkoda wycieków oleju, bo to olej nie tani. No, a tak w miarę Renatka fajny już. Przejechałem nią 30 motogodzin, więc nigdzie nie cieknie, nigdzie nie pierdzieli się oprócz właśnie tego tutaj oto węża, ale myślę, że to przesunę, bo to jest tutaj na tych śrubach. Myślę, bym to przesunął o jedno jeszcze. Tylko nie wiem, czy tu linki mi nie starczą mi linki. Myślę, że nie, no starczą. Najwyżej to lekko przesunę. Jak będzie czas, to to przesunę, no. Masakra takiego deszczu, kurczę blade. Szkoda, bo jeszcze ma dobra godzinka i bym miał fajrancik. A tak muszę się znowu tym bujać we wtorek. Myślę wieczorem. Do wieczora zjadę, to wieczorem to się opierdzieli. Renata ma fajne światła. Niby stare, ale nawet szczerze powiedziawszy lepiej one świecą niż te LEDowe niektóre. Także fajne temaciki. Dobra. Trzymajcie się, drodzy widzowie. Subskrybujcie kanał. Róbcie polubienia. No i do przyszłego razu. Cześć.